Żeby zrobić francuskie świderki, plastry boczku układam na cienkim cieście francuskim i przecinam, tworząc równe pasy. Każdy z pasków zwijam, a następnie przekładam do blachy wyłożonej papierem do pieczenia. Świderki smaruję rozkłóconym jajkiem i posypuję papryką. Świderki piekę w piekarniku o temperaturze 200 stopni przez 20 minut. Po tym czasie świderki są gotowe do podania. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oglądania innych filmów.